Sport motorowy na Pomorzu nie zapada w sen zimowy. Na niewielkim jeziorku w miejscowości Leźno opodal Gdańska można często spotkać młodych zawodników, chłopców i dziewczęta ze szkolnego klubu sportowego Gepard. Gruba warstwa lodu umożliwia wytyczenie kilku wariantów treningowego toru.
Mamy w tym roku trzecią imprezę kartingową na lodzie. Czemu na lodzie? Dlatego, że no w naszym województwie pomorskim nie ma dotychczas toru kartingowego. Z prawdziwego zdarzenia. Mam nadzieję, że Rusocin uda się zrealizować. To powinien być tor o długości tysiąc sto metrów, spełniający warunki homologacji do Mistrzostw Polski. A póki co to jeździmy po prostu na lodzie. To doskonała szkoła jazdy, cały czas w poślizgu, panowanie nad gokartem, kontrowanie kierownicą. Yy, dla niektórych osób, które jeżdżą tutaj pierwszy raz, to zaskoczeni. No, pierwszy raz w życiu kręciłem kierownicą w, w lewo, a jechałem w prawo. Mówi, no takie doświadczenie potem się przyda w ekstremalnych sytuacjach na drodze, kiedy auto no, wpadnie w poślizg, wiemy co robić. Także kartingowa szkoła jazdy na lodzie to jest coś, co powinno mieć miejsce w całej Polsce, być zjawiskiem powszechnym i codziennym.
W gronie trenujących dostrzegliśmy starszego zawodnika Radosława Typę, piątego kierowcę w klasyfikacji grupy N rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski.
Tak naprawdę nigdy nie miałem do czynienia z kartingiem, zawsze mnie fascynował, a nigdy nie miałem e, e, możliwości zobaczenia tego od wewnątrz. E, w roku dwa tysiące dziewiątym, kiedy na rajdzie Lotos e, na prologu ścigaliśmy się w Mistrzostwach Polski, e, duże wrażenie zrobił na mnie Damian e, Majchrowski z klubu Gepard, z którym okazało się, że później znaleźliśmy, mimo różnicy wieku, znaleźliśmy wspólny temat. Damian przyjechał do mnie na rajd Barbórki, mi kibicował, więc ja przyjechałem tutaj zobaczyć, jak on sobie radzi i uzyskać cennych wskazówek właśnie w takim wózku.
Jazda gokartem to relaks. A jakie plany na sezon dwa tysiące dziesiąty mają Radosław Typa i jego pilot Maciej Wisławski?
No jestem w tej chwili na etapie rozmów, podpisywania umów. Nie mogę jeszcze się zupełnie zdeklarować, bo sam tak naprawdę nie wiem. Duża niewiadoma, sam czekam na, na jakiś rozwój sytuacji. Do Mistrzostw Polski mam jeszcze dwa miesiące, także, także czekam.
Młodzi kartingowcy z klubu Gepard trenowali pod czujnym okiem rodziców. Wielu z nich jest nie tylko menedżerami, ale i mechanikami swoich synów.
W licznym gronie walczących z mrozem obserwatorów był też dawny sędzia żużlowy Romuald Owsiany.
Sprowadza mnie moja wnuczka Patrycja. Chciała jeździć na żużlu, niestety w tym czasie jak ona chciała, to przepisy żużlowe zabraniały dziewczynom jeździć na żużlu, natomiast już w tej chwili można, ale ona się już przesiadła na gokarty. Dzisiaj jesteśmy na lodowisku, dzieciarnia uczy się jeździć poślizgiem kontrolowanym, Patrycja również, lada moment będzie zdawała na prawo jazdy. Także będzie miał, miała okazję wykazać się swoimi umiejętnościami za kierownicą w ośrodku egzaminacyjnym.
Karty są to małe takie samochody. Można na pewno się nauczyć panować nad, takie, nad samochodem na przykład. Karting daje bardzo dużo w przyszłości. Na przykład po zdaniu prawo jazdy na pewno będę chciała iść na dalsze kursy, na przykład i nauczyć się techniki właśnie jazdy na lodzie.
Zapaleńcy z Geparda nie żałują czasu i własnych pieniędzy. Czy ktoś wesprze ich w tych działaniach?